Kochanych, zawsze bez nich by się tu nie obyło, bo zawsze są z nami. Ja po prostu życzę wesołych, szczęśliwych świąt wielkanocnych, nadchodzących. Trochę wcześniej zrobiliśmy, dlatego że później każdy jedzie w swoją stronę, do dziadków, do babków, do, do wnuków. I chciałam przeczytać bardzo piękne życzenia, które dzisiaj dostaliśmy. Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych pragnę złożyć w imieniu Zarządu Regionu Słupskiego N S Z Z Solidarność serdeczne życzenia siły i wewnętrznego spokoju, płynącego z tajemnicy Zmartwychwstałego Pańskiego. Życzę, aby święta wielkanocne przyniosły radość oraz wzajemną życzliwość, by stały się źródłem wzmacniania ducha. Niech zmartwychwstanie, które niesie odrodzenie, napełni nas radością i wiarą, niech da moc w pokonywaniu trudności i pozwoli z ufnością patrzeć w przyszłość. Ja po prostu po ludzku życzę Wam wesołych, zdrowych świąt, wszystkiego najlepszego. Za chwilę poproszę księży o błogosławieństwo naszego stołu, ale nie sposób byłoby dzisiaj, kochani, wspomnieć o, o tragedii smoleńskiej. Jest to czwarta rocznica. Może wstaniemy i uczcimy chwilą, minutą ciszy tych tragicznie zmarłych. Wystąpienie okolicznościowe prezesa Zarządu Oddziału Związku Sybiraków, Sybiraków w Słupsku. O godzinie dwunastej dwadzieścia inscenizacja słowno-muzyczna w wykonaniu młodzieży Zespołu Szkół Technicznych w Słupsku. O dwunastej czterdzieści modlitwa ekumeniczna, złożenie kwiatów przy pomniku i zakończenie uroczystości. To jest, to jest piętnastego kwietnia. Rozpoczyna się o jedenastej trzydzieści. Później bliżej jeszcze raz może powiem. Tak.
Na cmentarzu przy pomniku, przy Krzyżu Katyńskim.
Tak, tak, przy Katyńskim. To ja teraz poproszę księdza o błogosławieństwo naszego stołu i parę słów o, o tej uroczystości wielkanocnej.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na ten, to spotkanie już wielkanocne, bo Wielkanoc już, już blisko, już za, za kilka dni z, z palmami, później już ten wielki tydzień, najważniejszy tydzień w ciągu całego roku dla nas chrześcijan, z, z Wielkim Czwartkiem, kiedy to ostatnia wieczerza, Wielki Piątek, męka Pana Jezusa, wtedy nie odprawia się w ogóle żadnej mszy świętej w całym kościele, na całej kuli ziemskiej, to jest jeden taki dzień. Później Wielka Sobota to poświęcenie pokarmów wielkanocnych. No i po to, żebyśmy po procesji rezurekcyjnej mogli zjeść wspólny posiłek w rodzinnych, w naszych rodzinnych gronach, ale my tutaj też jesteśmy rodziną i też spotykamy się, żeby, żeby też i no, pogłębić na, nasze, nasze więzi, ale to też jest wyraz naszej, naszej wiary. Dzisiaj jest dziesiąty dzień kwietnia, bardzo ważny dla naszej ojczyzny, bo, bo przecież cztery lata temu straszna tragedia, bo to dziewięćdziesiąt sześć osób, jeżeli ginie jedna osoba, jeżeli ginie, to już no, to jest ciężko. Jeżeli dziewięćdziesiąt sześć i to, i to zajmujący tak bardzo ważne stanowiska w państwie, to jest też i przykład tego, co wydarzyło się w Katyniu, bo przecież na uroczystości katyńskiej, gdzie ponad dwadzieścia tysięcy oficerów, a więc tych ludzi najbardziej wykształconych, odpowiedzialnych, zostało, zostało zgładzonych. No, no, biedna jest ta nasza, nasza ojczyzna, jeżeli, jeżeli ciągle ci pełniący funkcje bardzo ważne, odpowiedzialne są pozbawieni nie tylko stanowisk, ale, ale, ale życia. Dzisiaj o godzinie osiemnastej będzie msza święta w naszym kościele mariackim. Ksiądz Eugeniusz już przygotował Słowo Boże i cieszymy się, że jest wśród nas, bo jest, jest mało księży. Księży będzie jeszcze mniej. To więcej, więcej umiera. W tym roku będzie święconych ośmiu, ale w przyszłym roku to jest tylko trzech na roku i w następnym też tylko trzech, jeżeli w ogóle dojdą, bo to, to, to nie znaczy, że jak ktoś jest teraz na czwartym roku czy na piątym, że, że, że do święceń kapłańskich dojdzie, bo, bo dzisiaj jest tak, że, że no, no różne, różne są sytuacje, a A żeby być księdzem, to nie jest tak, tak łatwo, jak, jak może kiedyś było, że ksiądz jeżeli powiedział, to z księdzem się liczono. Dzisiaj bardzo często jest poddawany mocnej y, też i agresji, zwłaszcza gdzieś tam w szkołach, y, czy, czy w kancelarii, czy przez ludzi, którzy przyjmują chrzest, a później zupełnie gdzieś tam z, z tyłu są. Y, także bardzo proszę przy tej okazji o modlitwę, żeby, żeby księż, księża byli to, i to, to byli dobrzy. A zmarł w Białej, to jest koło, koło Piły, taka miejscowość koło Trzcianki, tysiąc dwieście pięćdziesiąt mieszkańców i, i zmarł ksiądz i, i ksiądz biskup nie miał kogo tam posłać i, i prosił księdza Eugeniusza, żeby, żeby przynajmniej do czerwca, do końca roku szkolnego, żeby, żeby tam był. Ksiądz Eugeniusz, mimo że jest przecież pułkownikiem, że jest, że obronił doktorat, poszedł na, na tą wiejską parafię. Mówi, że jeszcze osiemdziesiąt jeden dni od dzisiaj, wczoraj było osiemdziesiąt dwa, do, do, do końca czerwca i, i to jest ponad dwieście kilometrów. Przyjechał tutaj, żeby, żeby o godzinie osiemnastej dzisiaj wygłosić Słowo Boże i wziąć udział w tych, tych modlitwach.
Dobra naszego miasta nie jest nam obca. I myślę, że jeśli zawsze będziemy troszczyć o to, to myślę, że zawsze będzie nam dobrze razem ze sobą być. Bo Demokryt kiedyś powiedział, filozof grecki, że dom, który jest nieuczęszczany, staje się cmentarzem. To znaczy, jeśli do domu ludzie nie przychodzą, nie odwiedzają, ten czas rzeczywiście nikt nie chce do niego przyjść. Ten czas staje się takim cmentarzem, tak? I myślę, że kiedy się spotykamy, ten czas czujemy taką więź rodzinną właśnie, że chcielibyśmy się porozmawiać o różnych problemach. Niech Chrystus zmartwychwstały właśnie będzie naszą nadzieją nam, bo właśnie błogosławi na tych drogach naszego życia. Te drogi są skomplikowane, jak powiedział ksiądz dziekan. Myślałem, że do, do końca czerwca, będąc jeszcze kapelanem w wojsku, będę w Słupsku. Okazało się, że wczoraj byłem, przyjechałem cztery województwa lubuskie, wielkopolskie, zachodniopomorskie i pomorskie, żeby tu dojechać. Byłem na spowiedzi Krzyżu Wielkopolskim. Także myślę, że Chrystus zawsze nas prowadzi różnymi drogami, ale po to, by na tych drogach to każdy z nas doświadczał miłości. Życzę tej miłości w gronie rodzinnym i byśmy zawsze cieszyli się z tego, że należymy do Chrystusowego Kościoła.